Hej, a z tej strony Eleven, to jest ponownie Ultimate Chicken Horse razem z Neskurczakiem i Kałezomeleonem.
A nagrywasz już? Jestem Kałeza Meleon.
Tak!
Cześć! I tańczę i zmieniam kolor.
Kuryku. Ku, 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 ku.
Tańczę i zmieniam kolor, to jest najważniejsze. Więc poszliśmy na łatwiznę.
Mogę wybrać mapę.
Odblokowaliśmy sobie kodem wszystko, co tutaj mieliśmy.
Jaki taki?
Chłodzi dla...
Jaki taki, siaki, sraki, owaki. Ale będziemy mieli masę frajdy. So,
Jest.
Będziemy?
który poziom? Który poziom, chłopaki?
Wodospad, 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 wodospad.
Ej, ja pamiętam ten wodospad, on jest przejebany.
Jak ty pamiętasz?
Może widział gdzieś na YouTubie.
Znaczy, bo kiedyś grałem to.
Aha. No dobra.
Ja tyle nagrałem odcinków, cały jeden z tej gry.
Oszukista.
Łeza!
Co to jest?
Przestań skakać!
Siad na dupie!
Ja pierdolę. Jazda!
Jazda.
O, co to jest? O, nie wierzę.
Co?
To będzie śmieszne. Oj, to będzie śmieszne. Ej, a w ogóle tutaj możesz samemu wybrać?
Ale ja nie wiem, co mam. O nie.
R. R klikaj.
A wybraliście zły ten.
No, zły tryb jest. To jest tryb nieskończony. Dobra, wracaj, Eleven do menu.
Aha. No ja, moment.
Fajnie było. Dobrze, Eleven.
No także to by było na tyle ten odcinek, na razie.
No, to dziękujemy. Na razie. Widzimy się w następnym odcinku, tak. Na razie, trzymajcie się.
A to wy kurwa przełączaliście.
To co, wiatrak, nie? Dobra, dobra. To piramidy, nie?
Okej, jeszcze raz.
Piramidy, nie?
Błędy przeszłości naprawione.
To piramidy. Piramidy, nie, chłopaki? Ej, poczekajcie, bo beze mnie pójdziecie do gry.
Czemu piramida?
Ale...
No.
<laughs> Dobra, party box.
To by było śmieszne.
Ja chcę to.
Kto chce wyjść?
<laughs> Łeza, to było super. Dajmy na razie tak, żeby przejść, bo
No właśnie.
No właśnie.
to się już zapowiada być.
Ej, a wiecie, że to się zapowiada być teraz dobrze? <laughs> A, tu ktoś?
A my z dołu idziemy! O chuj, no to.
Oh, shit!
Tego nie idzie przejść teraz.
No tak, no bo
Halo. Panowie, <laughs> przeżyłem dłużej.
<laughs> Ja Eleven ewidentnie umarli. <laughs>
ja myślałem, że my z góry idziemy.
Ja też miałem, tak myślałem. Przejebane. Okej. Dobra.
Tutaj to.
Dobra.
Tutaj. Nie, nie, ojej. Czemu usunąłeś platformę? No nie.
Co? Łeza! Ej, to jest dobra taktyka!
Wyniósł odcinek.
Jeżeli nikt nie wygra, to nie przegrasz.
No właśnie.
Oj, Łeza.
Ja chcę to.
Teraz się nie... O, Łeza bombę ma, uważaj.
Weza, jaki sneaky w ogóle!
Ta niepewność!
Nie, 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 Nesko, daj ten. Weza, nie. No you don't.
Damn it!
<laughs>
Usunąłem swoją rzecz.
O, teraz to jest przechodzable. Nie, tak nie. O, jest!
Co?
Jak?
Jest! Jest!
Ej, on ma kody na wyższe skoki czy coś?
Jest!
Nie, on ma pióra, on jest lżejszy i zniósł jajo, przez co w ogóle
<laughs> Właśnie, ja latam.
Ja jebę.
grawitacja go pomija.
O, obydwoje wzięliśmy tu samą wezę.
Tak, ale tyle nas łączy. <laughs>
No.
<laughs>
Jesteśmy do siebie stworzeni. <laughs> Nie.
Ej, postaw pod to, postaw pod to. To poziomo, pionowo.
No?
Nie no!
A, sorry, dobra. <laughs>
Boję się! Nie, no kurwa chamstwo, nie?
O! Jest!
Prosto w oko. Poke him in the eye!
O nie. Ja pierdolę. Ja jestem taki słaby w tą grę, że to aż boli.
Wiesz co, myślę, że to jest kwestia farta. Też jestem słaby.
Tak?
Tak, też mi się tak wydaje. No dobra.
<laughs>
<laughs> Weza, nie!
Weza no. Weza no.
<laughs>
Weza no. O kurwa, nie mogę się oprzeć, ale to już to usunę.
Ojej.
Dobra, ja popatrzę, poczekam.
Nie!
<laughs> A wy nie znacie tej tajniki, patrzcie. Patrzcie ten tajnik. Tam jest kurwa śmierć.
O nie!
Oj, element. O!
Come on!
<laughs>
It's unskokable!
Skokable. Ej, to jest skokable. Tutaj, o! To jest chwila ratunku. Szansa na ratunek.
<laughs>
Gdzie?
Oho!
Weza, jaki hojny w ogóle, nie?
Patrzcie. Patrzcie, co ja zrobię. Pomogę wam.
What, co?
Widzisz? Pomogłem wszy! No!
Nie! No, o, tym razem moje skrzydła nie zadziałały.
Ej, nie mogę z tego zejść, no come on!
<laughs>
Nie!
Aj, aj, aj!
Aj, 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 aj,
Nie! To...
Jaki ja jestem chujowy w tą Grę!
aj, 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 takie przy... Aj, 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 aj. Look at me dancing! Patrzcie na mnie dłużej!
O Jezu, nie.
Jak się bawicie, chłopaki? Ja się bawię bardzo dobrze.
Oby to teraz wywaliło i oby przegrał za chwilę.
No, skraszowało.
Oby nie zaliczyło tego.
Ja się bawię mega dobrze. A wy?
Bardzo.
What about you guys?
No zobaczymy, zobaczymy.
Oh, you sneaky motherfucker.
O, to jest najgorsze, co mogłeś zrobić.
No ale no co ty robisz? I po co psujesz zabawę?
<laughs>
Masz tu. <laughs> Nie! Co się stało? Ja myślałem, że nie żyje.
Oh shit. Aj!
I przechodzable.
Jest! I did it! And I'm first! Oh, I'm so proud!
Dajesz Weza. Weza. Weza jak?
Łeza, z tego co pamiętam, to miałeś wygrać.
Okej. Fajnie gramy.
<laughs> O, kwiatek! A, I love kwiatek.
No co to jest właściwie?
To nie działa, to trzeba chyba dwa takie postawić, wiesz?
A to portal. Mhm.
A może by tak postawić to tutaj na środku? Myślałem, że Weza dostanie tego kwiatka.
To było...
No ja pierdolę, ty chuju!
<laughs>
<laughs> Co?
Oh god.
Okej.
No proszę!
Czemu ty biegasz? Jak ty biegasz?
What? Kuźwa! Shiftem! Ty nie wiesz, że się da biegać? Nie zauważyłem tej kuli!
Nie wiedziałem, że się da biegać. Ej, ja tą kulę dałem tak for lols, nie? Okej. Mi pasi.
O kuźwa! No, co ja właśnie zobaczyłem? To boli mnie na oczy.
A co? Złe strony włączyłeś? O nie!
No, tak troszkę.
Good luck.
Wiem, widzę to. <laughs> To nie ma szans tego zrobić.
<laughs>
O, to było takie chamskie.
Ja mi się wydaje, że ja to pokonam.
Mówisz?
Tak.
Masz strategię?
Tak.
No, właśnie widać.
<laughs> Dobra strategia.
Dobra strategia. Ucz nas!
Taka, teach us, master. Teach us.
Teach us, senpai.
Oh my fuck!
My fuck sounds nice.
Yes. Yes.
Oj, Weza, przykorciło cię, co?
What? To zniszczyło jedną kratkę! Ja myślałem, że to całą kratkę niszczy.
Dobra, damy szansę przejść. O kurde.
O nie!
<laughs> Łeza ciągle nie ma szans.
<laughs>
<laughs>
Szanse go omijają.
Mi jak dasz szansę, to ja cię kurwa oddaję.
Neskot, ale ja potrzebuję ekranu trochę bliżej mojego. Ej! Don't do this! Don't you fucking dare!
I did it! I did it!
O mój Boże.
Nie!
<laughs>
Dobrze, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, kurwa mać.
Kurde! <laughs>
<laughs> Ej, smutno mi teraz, Weza! No weź, Weza, postaraj się, Weza, weź, no postaraj się, just do it!
Nie, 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 nie. Nie, no fajnie. Jestem słabym kalemełonem.
Ej, smutno mi teraz, Weza, weź się
Ojej.
Wiesz co?
postaraj.
I dobrze.
Wiem, wiesz co? Co? Nic.
<laughs>
<laughs>
Takie pocieszające.
Dobra, tak czy inaczej to by było na tyle w tym odcinku. Następne prawdopodobnie, tak jak ostatnio, będą u Neskota i Wezy prawdopodobnie kolejno, chyba że się zmienią, ja nie wiem, to nie ode mnie zależy, tak czy inaczej zerknijcie tam, może coś rzucą, może nie, może znowu kanał któryś z nich umrze, może mój umrze, nie wiem, zobaczymy.
Znaczy, a nie robię, no tak.
Cześć, co ja mówię?